Jeszcze nie wiem, czy uda mi się w ogóle wejść tam do środka. Ale ten wykusz jest fajny, co? Świetny. Witam Was serdecznie. Troszkę serduszko mi wali, bo tutaj de facto nie powinno się niby wchodzić. Stan budynku też jest troszkę gorszy niż zakładałem. Generalnie to jest dwór. Tu jest ta część pierwotna, mniej więcej 1870 rok. Tu już mamy dobudówkę nowszą z początku XX wieku. Co będzie w środku? Nie wiem. Ciekawe to wejście w ogóle drewniane. Ten tuganek, można tak nazwać. Specyficzny zapaszek. Niezbyt fajny. Tak dużo informacji nie mam o tym miejscu. No ale tu widać, że typowo mieszkalne mogło być, że... Czy no dwór jest mieszkalny, ale chodzi mi, że mógł być podział na rodziny. Ulala. Ktoś ale tutaj miał pomysł. No ale zbyt urodziwe to to nie jest. Na pewno. No, jak to mówią, szału nie ma. Tu kotłownia. Idę spróbować wejść do tej głównej części, bo nie jest połączona. Dobra, jestem w środku. Gdzieś tam wyjście było. Wejście. Zacznę od tej strony. W tym dworze za dużo wam nie powiem. O, zamurowane. No ale tej stolarki troszkę jest, powiem szczerze. Może wyłączę lampę. Nie będę tak się rzucał w oczy. Też ciekawe okna. To na pewno. Nie mam za bardzo informacji, co tu było wcześniej. Czego tu nie było.
Tak jakby stołówka troszkę. Wiecie, to mogło przechodzić tyle już przeobrażeń, że tu te zmiany mogły być przeogromne. Schowana szafa wnękowa. Teraz pójdziemy w tą stronę. Nie pokazuję wam na razie na bok, co jest, bo generalnie tak jakby tam też takie mieszkania były, podział. No tutaj to nie. Dziękuję. No więc tu były wszędzie pokoje. A to już widać, że dawien dawna jest wszystko opuszczone, niezamieszkane. Więc może skieruję się od razu do chyba tej ciekawszej części, do góry. Schody raczej solidne. Ale dziwny jest podział tego wszystkiego tutaj. No tu wyraźnie zwierzątka przychodzą załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne. No woda się wszędzie już dostaje, więc to niedobrze wróży. Podłogi już takie miękkie, bym powiedział. Zapaszek też cały czas średni, ale fajne cały czas te okna. Drzwi, całkiem sporo tego jest, ale zobaczcie, to super wygląda. Używam jak najmniej światła, żeby się nie rzucać w oczy. Byłem pewien, że to jest wszystko pozarastane bardzo mocno. Się trochę myliłem. No, też jakoś mi się wydawało po tych zdjęciach, co widziałem, że stan będzie też troszkę zachowania lepszy. Widzę, że jednak jest źle.
Tak patrzę, czy warto wchodzić do góry, no ale schody się wydają niezarwane. Strych. O, fajne okno. Tam wszędzie jakoś może podchodzić nie będę. Wy tego na filmie nie widzicie, ale tu już nie jest równo. Tu już jest troszkę niebezpiecznie. Ale pierwsze, co zwróciło moją uwagę, to jakaś książka. Po polsku. Nie mam pojęcia, co to było. Jakieś coś brzoskwiniowego, Pegaza. Syrop pomarańczowy. Uj. Wiedza obywatelska. Z 87 roku. No nieźle. I ten zeszyt jakoś wielce nie zbutwiał. No, czyli tutaj są rzeczy osobiste ludzi, którzy tu pewnie pomieszkiwali jeszcze. Oj, niedobrze. Blisko pies szczeka. Tutaj kolejne pocztówki. Nie będę zbliżał, ale typowo rzeczy osobiste ja muszę ogarnąć, czy ktoś tu nie idzie czasem. Cholera, auto jechało. No ale no nic, już wlazłem, to już próbuję to wam jakoś pokazać. Też jest dosyć ciekawe te zdobienia. Przyjmijmy, że w środku nie byłem. Ten wykusz jest rewelacja. Prawda. I tak wsparty fajnie. No bo tamta część dworu, ta stara, no to troszkę taka katastrofa. Również i architektoniczna. Tutaj jednak ktoś się bardziej postarał, więcej funduszy widocznie miał. Z tego co pamiętam, a będę się już właściwie z wami żegnać, było jakieś miejsce, gdzie była jakaś wieżyczka.
I nie wiem, czy właśnie to nie było tutaj, że ona na starych zdjęciach ma jeszcze wieżę. No ale tu już nie ma. Dobra, kochani, dzięki wam bardzo, że byliście ze mną. Ja teraz szybko zmykam, bo tu mnie widać jak na dłoni. Do następnego razu. Cześć, hej.